Co daje prawdziwe szczęście? Tego się nie spodziewałeś. No i ja też się tego nie spodziewałem w momencie, gdy zacząłem się zastanawiać nad tym, co mogłoby mi, wiecie, dać takie prawdziwe szczęście. Ale lecimy po kolei. Filmik bardziej do słuchania niż do oglądania. Challenge dla widzów. Zastanów się, kiedy jesteś szczęśliwy, szczęśliwa. Przyda się to takiego, wiecie, trochę takiego momentu samokontroli. Po prostu gdy będziemy szczęśliwi, gdy jesteśmy szczęśliwi, zapamiętajcie sobie to, wrzućcie sobie to w waszą analizę waszego życia i czy to jest to, co chcielibyście po prostu, nie wiem, odczuwać codziennie, czy to jest to, w którą stronę chcielibyście, żeby wasze życie zmierzało i tak dalej. Więc generalnie warto przeprowadzać sobie taką analizę własnego życia. Im częściej, tym lepiej. Natomiast no, ciężko mówić o szczęściu, bo każdy z nas jest inny. Natomiast wydaje mi się, że jest wspólny mianownik tego szczęścia i to jest właśnie to, czego ja nie spodziewałem się znaleźć w momencie, gdy zacząłem się zastanawiać nad tym szczęściem. Aczkolwiek wszystko do tej pory, co robię, wydaje mi się potwierdzać po prostu to, że chyba mam rację z tym szczęściem. No i też znalazłem to później potwierdzenie u innych mówców motywacyjnych, takich bardziej, wiecie, topowe po prostu osoby i tak dalej, książki, ich wywiady, wykłady, cokolwiek. Wydaje mi się, że to wszystko potwierdza się i sprowadza do tego jednego wspólnego mianownika, ale no, musimy jakoś do tego dojść razem do tego mianownika, więc wytrwajcie jeszcze chwilkę. Filmik nie będzie długi, ale wspólnie dojdziemy do tego mianownika i no, mam nadzieję, że po prostu wyciągniecie z tego jakieś wnioski dla siebie. Czyli zacząłem się zastanawiać nad tematem szczęścia. Kiedyś gdzieś tam wpadł w rozmowie po prostu taki temat i co to jest to szczęście, co chcemy jak je osiągnąć, co by dało, wiecie, człowiekowi prawdziwe szczęście, co dla mnie znaczy szczęście, co dla drugiej osoby i tak dalej. No i generalnie, no, ciężko wstrzelić się w temat taki, wiecie, wielki jak prawdziwe szczęście. To nie da się tak z marszu, to książki, wiecie, literatura jest na ten temat dość bogata, znajdziecie masę po prostu, masę materiałów, jeśli chodzi o szczęście, więc to jest bardzo ciężki temat do wstrzelenia się. Ale jako że ciężko było zacząć od, wiecie, od takiego dużego tematu, no to stwierdziłem, że dobra, to małymi krokami do tego prawdziwego szczęścia, czyli zacznijmy od przyjemności, no i później prawdziwe szczęście. No to jak zaczynam od przyjemności, czyli od tych, wiecie, takich najdrobniejszych rzeczy, kiedy jestem szczęśliwy, no nie wiem, zjem sobie coś dobrego. Oczywiście tutaj, wiecie, trzeba uważać na zajadanie emocji i inne takie rzeczy, no ale generalnie lepiej zjeść coś dobrego niż coś niedobrego, no nie? Taka prosta sprawa, albo zjeść sobie, pozwolić sobie, gdy możemy sobie pozwolić na zjedzenie czegoś po prostu lepszego, a nie takie, wiecie, co na co dzień jemy, żeby tylko przeżyć, no nie? Nie wiem, ktoś lubi grać w gry komputerowe, oglądać filmy, seriale, cokolwiek, telewizję i tak dalej. Może wtedy odczuwać przyjemność. Czy to jest to prawdziwe szczęście? Nie wiadomo, ciężko, wiecie, ciężko, raczej mało prawdopodobne, no ale jakieś szczęście na pewno wtedy odczuwamy.
Używki, no wiadomo, no tu na pewno ludzie odczuwają szczęście, jak wpadają w takie różne nałogi i tak dalej. Tylko to trzeba właśnie uważać, żeby nie zniszczyć sobie życia. No i ja akurat nie popieram żadnych używek, bo to nie jest droga do szczęścia, to jest po prostu, to jest takie, wiecie, no wiecie, czym są używki, no co wam będę tutaj gadał. To jest po prostu zła droga i no niestety, ale raczej ciężko później się wykaraskać z tego, bo uzależnione ciało no, nie jest w stanie racjonalnie po prostu podejmować decyzji, no nie? Hobby. No to już idziemy troszkę lepszą stronę, czyli mamy coś, co po prostu sprawia nam przyjemność, nie wiem, zbieranie słoników na przykład, jakiś tam wszystkich słoników, jakie ten, bo po prostu takie hobby, nie wiem, zafiksowaliśmy się i każdy dodatkowy słonik po prostu i z każdym mamy jakieś tam, wiecie, wspomnienia, że na przykład a tego dostaliśmy od tego, ten po prostu mamy od lat, bo od dziecka na przykład, tego gdzieś tam kupiliśmy na wycieczce i tak dalej. I to wszystko może sprawiać, po prostu ktoś sobie staje, wiecie, przed takim słonikowym regałem, no i po prostu przypomina sobie to, tamto i to wszystko sprawia mu szczęście. Dodatkowo, wiecie, to figurki są ładne, to tym bardziej sprawia szczęście, no nie? Więc już idziemy troszkę ten. Ktoś inny może powiedzieć, że praca. No praca też może sprawiać szczęście, no akurat Polacy to my głównie narzekamy, ale no może komuś ta praca będzie sprawiać szczęście. Zresztą na kanale też już dawałem różne filmiki na ten temat, jak poprawić sobie po prostu samopoczucie w tej pracy i żeby praca nie była dla nas taka uciążliwa. Urlop, odpoczynek. Urlop, odpoczynek, no na pewno będziemy wtedy szczęśliwi. Chociaż też tam mogą się zdarzyć, wiecie, za dużo urlopowiczów w jednym momencie, w jednym miejscu, no i no, to nie do końca te wakacje, czasami wracamy bardziej zmęczeni z wakacji, niż gdybyśmy chodzili do pracy, no nie? No ale dobra, idziemy w tą dobrą stronę, jeśli chodzi o szczęście. Może są to drobnostki, czyli drobnostki nam sprawiają, wiecie, takie prawdziwe szczęście, czyli w momencie, gdy jesteśmy uprzejmi dla kogoś, gdy ktoś jest dla nas uprzejmi, no nie wiem, drzemkę sobie walniemy 15 minut gdzieś tam za dnia, może kąpiel jakąś dobrą sobie weźmiemy i to wszystko po prostu spowoduje, że jesteśmy wtedy szczęśliwi przez tą chwilkę kąpieli, no nie? Może sen sprawia nam szczęście, medytacja. Dobra, a może jakieś wielkie projekty zamiast drobnostek, no nie? Czyli może jakiś wielki projekt w pracy, nie wiem, latami, latami pracowaliśmy nad czymś i teraz kończymy ten projekt, nie wiem, oddajemy do realizacji, albo już, nie wiem, budowaliśmy, projektowaliśmy jakiś duży budynek, budowaliśmy go, jest zbudowany i może to po prostu jak zakończymy budowę jakiegoś tam gigantycznego mostu między Polską a Szwecją na przykład, <laughs> po Bałtyku, ale głupoty Marcin gadasz, a mniejsza o to. Czemu nie? No to może to nam sprawi po prostu, wiecie, takie szczęście, o kurczę, takie coś, no na pewno by takie coś podbudowało <laughs> ego niejednego Polaka, gdybyśmy potrafili coś takiego zrobić, no nie? Może podróżowanie, jakiś wielki projekt typu, nie wiem, będziemy podróżować po świecie, chcemy zwiedzić ileś tam krajów i tak dalej, albo jakieś określone kraje mamy na liście, które chcielibyśmy zwiedzić i po prostu może to nam będzie dawać prawdziwe szczęście.
Może związane coś z ludźmi, czyli miłość, rodzina, relacje ogólnie z naszą rodziną, z naszymi najbliższymi, może własna rodzina, partner, partnerka i tak dalej, no to na pewno będzie nam dawać szczęście, no nie? Cele, czyli realizacja w ogóle celów małych, dużych, czy to w życiu osobistym, czy w pracy, nie wiem, wybudowanie domu, a może po prostu posprzątanie, no nie? Posprzątaliśmy, na pewno będziemy czuli jakieś szczęście. Spełnienie. Spełnienie no czegokolwiek. Spełnienie jakiegoś wielkiego marzenia, czegoś, co postanowiliśmy sobie, wykonanie tego i tak dalej. Może rozwój osobisty będzie nam sprawiał szczęście, czyli że każdego dnia stajemy się swoją najlepszą wersją samego siebie, no nie? To na pewno będzie nam sprawiać szczęście. Może odczuwanie, wiecie, wdzięczności. Może wolność, autonomia. Zresztą wolność, autonomia to na pewno będzie nam sprawiać szczęście w momencie, gdy to my decydujemy i możemy sobie podjąć decyzję, co chcemy robić i nie musimy się, wiecie, liczyć po prostu z tym, że nie wiem, jesteśmy prześladowani przez rząd albo jesteśmy pod zaborami i tak dalej. No nie, w dzisiejszych czasach mamy tą wolność, autonomię, aczkolwiek no, pieniądze nas ograniczają, więc też nie do końca mamy tą wolność, autonomię. Może zachowywanie tego balansu w życiu, czyli balans między pracą, rodziną, tymi rzeczami prywatnymi, tymi rzeczami bardziej po prostu zawodowymi i tak dalej, między odpoczynkiem i tak dalej, między w ogóle tymi wszystkimi rzeczami. Może to nam sprawi przyjemność. Widzicie, może to nam da po prostu szczęście, no nie? Generalnie ta lista mogłaby być bardzo, bardzo długa, no ale w skrócie można by ją podzielić na rzeczy, ludzie, my. Rzeczy, czyli po prostu no, przedmioty właściwie, wszystko, co się wiąże z finansami, z materializmem i tak dalej. No chcemy podróżować, no to potrzebne są pieniądze na to. Chcemy mieć te słoniki, no to potrzebne są pieniądze na to. Może te słoniki dadzą nam szczęście, może jak będziemy mieć kolekcję, nie wiem, luksusowych samochodów, może to nam da prawdziwe szczęście i tak dalej. Ludzie, czyli po prostu inni ludzie, którzy nas otaczają i relacje z tymi ludźmi. I my sami. I teraz jak ja analizowałem, to wyszło mi na to, że ja nie mam wpływu na te rzeczy zewnętrzne za bardzo, czyli na te rzeczy materialne, czyli na te podróże, finanse i tak dalej. Wiecie, to tak no nie do końca mam wpływ na to, to same te słoniki nie przypłyną do mnie, to musiałbym sobie na przykład, nie wiem, pokupować, no nie, gdybym miał takie hobby jak zbieranie słoników, no nie? Czy podróże, no to też musiałbym troszkę kasę. Ludzie. No okej, no ludzie, nie mam wpływu na drugą osobę, aczkolwiek od mojego nastawienia, no zależy też nastawienie tej drugiej osoby. Więc widzicie, wszystko według mnie, jeśli chodzi o prawdziwe szczęście, sprowadza się do świadomości nas samych. Czyli my musimy sobie uświadomić, że cokolwiek by nie było na tej liście, to to wszystko, no oczywiście wy sobie możecie zrobić własną listę, ale to wszystko, co spotkacie wiecie, w książkach, w jakichś innych filmikach na temat szczęścia w życiu i tak dalej, to to wszystko sprowadza się do nas samych. Więc my musimy być po prostu tego świadomi, że to <laughs> szczęście, nasze szczęście zależy od nas samych. I teraz tak, to wszystko, cała ta lista Praca nad sobą. Czyli tak, rozwój osobisty. Jeśli chcemy być szczęśliwi w życiu, chcemy świadomie, prawdziwie być szczęśliwi w życiu, nieważne, która z tych rzeczy po prostu daje nam, wiecie, tą taką prawdziwą radość. Czasami ja odczuwam gigantyczne, takie prawdziwe wewnętrzne szczęście, gdy popatrzę się w niebo. Tylko i wyłącznie na, nie wiem, niebieskie niebo i chmurki jakieś tam na niebie. Czy w ogóle zwykle po prostu ten. Wtedy czuję taką wdzięczność, czuję taką radość przepełniającą mnie wewnątrz i tak dalej. I takie uczucie chciałbym, żeby towarzyszyło mi całymi dniami każdego dnia. Non-stop właściwie. Oczywiście nie jest to możliwe, no bo życie to życie, no nie? Czasem ktoś nas denerwuje, czasem wydarzenia w życiu inne są negatywne i tak dalej, ale no takie uczucie, to wtedy ja czuję się, wiecie, czyli drobnostka, na niebo popatrzeć się. Ale ja muszę sobie uświadomić, aha, czyli takie coś sprawia mi tą prawdziwą radość. Zwykłe popatrzenie się na niebo. Niekoniecznie, wiecie, potrzebne są do tego pieniądze, no wystarczy się popatrzeć w niebo, no nie? No ale nie mógłbym, wiecie, popatrzeć się w niebo i czuć takiego prawdziwego szczęścia, gdybym na przykład no nie dbał o pozostałe rzeczy, no nie? Czyli gdybym nie miał roboty, gdybym nie dbał o relacje z innymi ludźmi i tak dalej, no bo wtedy ciężko popatrzeć się w niebo i odczuć, wiecie, gigantyczne szczęście, jeśli z tyłu głowy mamy, a przed chwilą pokłóciliśmy się z kimś, a nie mamy na rachunki za prąd na przykład, no nie? Więc generalnie wszystkie te rzeczy sprowadzają się do naszej wewnętrznej pracy i naszej zewnętrznej pracy. Czyli my na to szczęście musimy pracować. A w jaki sposób pracujemy na szczęście? Nie chodzi mi tutaj o fizyczną pracę, bo tu po prostu niektóre rzeczy, to nie chodzi o taką, wiecie, pracę, że chodzimy do pracy, musimy zarabiać na to wszystko pieniądze i to nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że musimy pracować nad samym sobą i cokolwiek sobie postanowimy, cokolwiek postanowimy, że wiecie, to tak, to dzięki to mi sprawia przyjemność, to mi daje to prawdziwe szczęście, to żeby do tego dążyć, samodyscyplina. Samodyscyplina, tak. Czyli po prostu jeśli ja sobie postanowię, wiecie, zanalizuję sobie, że to mi sprawia przyjemność, czy tamto mi sprawia przyjemność, oczywiście muszę mieć spokojną głowę, jeśli chodzi o finanse, muszę mieć spokojną głowę o relacje z innymi ludźmi i tak dalej, to wykonywanie tego wszystkiego wymaga samodyscypliny. I zauważyłem, że w momencie, gdy postanowię sobie coś i wykonuję to, czyli samodyscyplinuję się do wykonywania tego, mimo iż mi się na przykład czegoś nie chce robić. Nie wiem, chciałbym sobie podróżować na przykład po świecie, no nie? No ale mi się nie chce. No to widzicie, samodyscyplina wtedy wkracza, no nie, no jeśli wiesz, że byłeś na gdzieś tam, nawet nie wiem, do lasu się przejechać na rowerze i wczułeś wtedy prawdziwe szczęście, to ja muszę się zmotywować do tego, żeby znowu wsiąść na rower, nie wiem, jechać do tego lasu, czy gdzieś tam iść z buta, czy po prostu samochodem gdzieś dojechać.
I to wszystko to jest samodyscyplina. Czyli po prostu postanawiam sobie, analizuję sobie wszystko, wiecie, co sprawia mi szczęście. Postanawiam sobie, że no kurczę, faktycznie, no to lubię, to czuję się wtedy naprawdę szczęśliwy. Wiecie, to każda z tych rzeczy po prostu sprawia szczęście. Ale nad każdą z tych rzeczy trzeba pracować. A żeby pracować, no to nie wystarczy sobie tego zanalizować i, wiecie, przemyśleć, tylko trzeba naprawdę podjąć decyzję, że okej, to mi sprawia przyjemność, to mi sprawia to prawdziwe szczęście, chcę tego więcej w moim życiu i w tą stronę trzeba pracować. No i tych rzeczy nam się nie będzie chciało robić. I to jest, wiecie, taki paradoks, że po prostu w momencie, gdy ja sobie postanowię, aha, chcę to, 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 bo wiem, że wtedy będę odczuwał prawdziwe szczęście. A wkracza mi takie, wiecie, bieżące myślenie, bieżące taki pośpiech tego dnia codziennego i po prostu najzwyklejsze, wiecie, blokady z mózgu, a mówiłem zresztą już o tym w wielu moich filmikach poprzednich, to możecie sobie posprawdzać, wiecie, jak po prostu odgrywanie starych programów, a lepiej nie, lepiej się poruszaj, lepiej się nie ruszaj, tylko, wiecie, posiedź po prostu, poleż sobie, nic nie rób, też będziesz szczęśliwy, no nie? Trzeba tu też odróżnić to takie prawdziwe szczęście od tego takiego szczęścia, wiecie, narzucanego nam przez naszą własną podświadomość, no nie? Która akurat, no, w tym momencie będzie działać przeciwko nam. No i samodyscyplina tutaj wkracza. Czyli postanowiłem sobie coś, zanalizowałem, postanowiłem, że to mi sprawia przyjemność, tego chcę mieć więcej w życiu, muszę nad tym pracować i tylko i wyłącznie, żeby nad tym pracować, no to samodyscyplina. No i w materiałach później faktycznie znalazłem, że samodyscyplina daje prawdziwe szczęście. Dlaczego? Bo to są... Musimy się zazwyczaj dyscyplinować do tych rzeczy, których nam się nie chce robić na poziomie takim, wiecie, codziennym, na poziomie takim podświadomość odgrywa stare programy, ale są to rzeczy, które na poziomie świadomym sami sobie postanowiliśmy. Czyli ja na poziomie świadomym zanalizowałem sobie, co mi daje, wiecie, co mi daje szczęście w życiu, kiedy się czuję naprawdę szczęśliwy i ja do tych rzeczy muszę pracować. Ja do każdej z tych rzeczy muszę po prostu pracować, muszę się przyłożyć, wiecie, no na przykład, nie wiem, żeby być uprzejmym w stosunku do drugiej osoby. Dowolna z tych rzeczy to jest po prostu moja praca. To jest moja praca nad każdą z tych rzeczy. Muszę się, wiecie, odpowiednio nastawić, muszę odpowiednio pracować nad sobą i tak dalej. A tego mi się nie chce robić, bo odgrywa moja podświadomość stare moje wszystkie programy i z którymi walczyć muszę po prostu każdego dnia. W każdej chwili każdy z nas musi po prostu walczyć z tymi naszymi starymi programami. Więc Samodyscyplina to jest według mnie klucz do prawdziwego szczęścia. Czyli analizujemy sobie, co nam daje prawdziwe szczęście, kiedy się czujemy naprawdę szczęśliwi. Na pewno każdy z nas miał jakiś moment, gdzie poczuł takie, wiecie, prawdziwe szczęście. Chcemy tych momentów mieć więcej w życiu, więc musimy po prostu postanowić sobie, aha, nic trudnego, nie wiem, chcę więcej podróżować, bo to wtedy czuję się wolny i tak dalej, no to muszę bardziej popracować, nie wiem, w robocie, żeby dostać, nie wiem, wyrobić się wcześniej z robotą, żeby w odpowiednim momencie wziąć urlop i tak dalej, i tak dalej. Żeby popracować w ogóle na przykład nad kasą, no bo musimy poprawić sytuację finansową, jeśli chcemy na przykład naprawdę podróżować albo zmienić nasze nastawienie, jeśli chodzi o podróże, bo to w dzisiejszych czasach jest cała masa różnych możliwości. Na przykład możemy przeglądać codziennie oferty jakieś tam, wiecie, last minute i nie wiem, poduczyć się po prostu, jak podróżować za niewielkie pieniądze, no nie, bo są też takie możliwości w dzisiejszych czasach. Ale musimy się tego nauczyć, musimy się do tego dyscyplinować. Także według mnie tą rzeczą, której po prostu ja nie spodziewałem się, że gdy po prostu analizowałem, wiecie, co mi daje prawdziwe szczęście, to nie spodziewałem się, że doprowadzi mnie to do samodyscypliny. Nie wiem, powiedzcie po prostu, jakie wy tu macie swoje przemyślenia, to będę wdzięczny za każde przemyślenia w komentarzach. No a w tym filmiku to będzie wszystko. Dzięki, cześć.